Witam na budowie. Witam na budowie. Etap okien łukowych mamy już za sobą. Co mnie niezmiernie cieszy naprawdę, bo była to moja pięta achillesowa i już naprawdę miałem serdecznie tego dość. Nie chodzi o okna, tylko chodzi ogólnie o obrabianie tych okien, o no dramat, no dramat, dramat, jeszcze raz dramat. Także jak robicie okna sobie łukowe, wylejcie sobie od razu fundament. Wylejcie sobie murłatę od razu, bo tak naprawdę jest to walka z wiatrakami, bo nic się wam nie będzie zgadzało. Trzeba będzie to wszystko liczyć. Och, kurde. Ale już mamy za sobą. Chciałem się pochwalić oczywiście moimi nowymi oknami balkonowymi. Proszę bardzo.